Aby obronić mistrzowski tytuł, drużyna ASTE Kohorty musiała spotkanie z W S A I B wygrać. Natomiast Gdynianom wystarczał remis. Na dobry początek zapraszam do obejrzenia ostatnich trzydziestu sekund tego fascynującego meczu. Właśnie w taki sposób W S A I B zdobyli koronę i właśnie tak przez ogromną większość czasu wyglądała ta bitwa. Przy czym to obrońcy tytułu gonili wynik. Mieli oni również piłkę meczową, ale to nie w tym spotkaniu przegrali mistrzostwo. Zaważyły na tym punkty stracone w potyczce z inną gdyńską ekipą, mianowicie W T C Darka Sikory. Tak czy inaczej drużyna Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu z Gdyni tą wiktorią dołączyła do panteonu takich gwiazd jak drużyna A, Nextboard, Budros kropka P L czy ASTE Kohorta. ASTE Kohorta miała piłkę meczową na nodze.
No tak, miała trzy sekundy do końca, Dominik miał. Na szczęście nie strzeliła też trzy sekundy szybciej, to my mieliśmy piłkę meczową, którą mogliśmy strzelić, no ale tak jednak akcja potoczyła się, no ale wynik remisowy jest sprawiedliwy, chyba nikogo nie krzywdzi. Oczywiście mecz bardzo godny, godny finału, obie drużyny bardzo dobrze zagrały, nawet wynik o tym świadczy trzy do trzech, rzadko spotykany wynik, każdy bał się otworzyć, piłkarskie szachy można powiedzieć. Oczywiście wszystkich pozdrawiam, wszystkich uczestników Ligi Red Box, studentów oczywiście, kolegów z drużyny i miłej zabawy na wiosnę.